Siema widzowie, chciałem wam tylko przypomnieć o giveawayach, że tutaj panowie i panie, tutaj nadal trwa, tutaj nadal trwa, tutaj nadal trwa, to jest taki większy giveaway, więc tutaj też zapraszam. Dodatkowo dodałem kilka skinów tak, żeby każdy mógł się chapnąć i każdy mógł sobie coś wybrać dla siebie. Dodałem tak, Gut Knife'a, USP, Road Rush, Factory New, Factory New, coś dla snajperów, oczywiście Hyper Beastik, MK bez koreczka, MK z koreczkiem i oczywiście akaczyk widzowie, więc uważam, że warto używać kodu Natural, warto brać udział w giveawayach. Zapraszam serdecznie. Tutaj są wygrane osoby, więc też wam gratuluję. Używajcie kodu Natural, dzięki za wsparcie, wam bardzo dziękuję i dlatego chcę, żebyście sobie tutaj coś chapnęli. Wpadajcie na stronkę, wpadajcie do chłopaków, a ja przechodzę do filmu. Siema widzowie, witam serdecznie. My się znajdujemy jak zwykle na naszej ulubionej stronce, jest to oczywiście CSGO Skins z naszymi ulubionymi ludźmi. Jest ze mną od góry Rysiek, Dygas
Tam.
Cześć.
i oczywiście Gąska.
Elo, elo.
Widzowie, jeśli chcecie wesprzeć, wiecie co robić, klikając tutaj, wpisując kod NATURAL, dostaniecie 10% bonusu przy doładowaniu, 2.10 zł na farta. Pamiętajcie również o giveawayach, link macie w opisie. A ja oczywiście zrobię case batelka, Underdoczka, są nowe procentówki?
O, procentówki nowe są.
A widzę, dobrze. To są Gasa ulubione procentówki chyba.
Nie, to one są pode mnie.
White Lotusy?
Pod ciebie?
Chuja są pod ciebie, gejowo.
No to ja <laughs> robię, panowie, tak. No nie ma co się tutaj cackać.
No zrób tak.
Widzowie, co? Oczywiście łapkę w górę zostawcie, proszę. Wpadajcie do chłopaków, tam też miłe, ciekawe, super świetne odcinki. Suba dajcie. No i co? I tyle widzowie, no i lecimy z tematem.
I gówno, kurwa, i gówno.
Mam nadzieję, że się tu zgadnie tego underdoczka i mam nadzieję, że coś wypadnie.
No, pięknie.
No Gąska już nadrobił, ale to jednak nie jest to, czego oczekujemy, widzowie. Bo my tu oczekujemy butterflyka dla kogoś.
No,
O,
No jest.
karma szybka.
dobra.
No ale kurde, stary, oni dostaną po butterflyku, teraz ty jeszcze jednego butterflyka też dostaniesz i będzie w porządku.
A mi się wydaje, że chuja dostaniemy, wiesz?
Chuja będzie? Nie no, jeden musi wypaść, stary.
No, <laughs> jeden wypadł.
O. <laughs>
Ja to byś Rysia nie zdymał, proszę.
No, Rysiu też będzie zdymany spokojnie. O, na
No.
No,
<laughs>
spokojnie.
dzięki, kurwa, laczku jebany.
Jeszcze dla gąski.
Pies cię jebał, kurwa, natural.
Ej, co on dostał?
Pies cię pierdolił.
Kurwa,
Tak.
on dostał tańsze rękawiczki.
Zrobiłeś se pod brata, zrobiłeś se pod brata, to teraz mu lachę ciągniesz,
No
Gąska
kurwa.
ta.
drop, jełopie, drop, bo tańsze rękawiczki dostał flak.
Ale ciągnął, to prawda.
Ja pierdolę, niesamowite, kurwa.
No, to Natural teraz już się ten, Natural nie jest twoim teammate'em, on robi pod brata teraz.
No i
A
Nie, kurde,
pięknie.
oczywiście, że nie jest moim, jest, kurwa, śrutociągiem, kurwa, brata.
nie chciałem pod gąskę zrobić, myślałem, że na równi jesteśmy, ale dostał kurwa tańsze rękawiczki.
Niesamowite. Dobra, Gąska, zrób coś fajnego, no.
To i tak by się na losowaniu zdymał i tyle.
Nie, nie zdymałbym mnie na losowanie, ja mnie zdymał.
Jak się zdymał, kurwa?
<laughs> Oj, oj, oj.
A to masz.
Co zrobiłeś?
2% kałaszki,
Gówno zrobił.
No, gówno, pewnie gówno, wiadomo.
8.
Gówno zrobił człowiek.
Dobra, tutaj White Lotusik, bez underdoga,
Co on kurwa mógł zrobić?
Rychu!
Jestem.
dwójka wolna, zapraszamy pana Dygaska tutaj.
Już leci bitwa, człowieku.
No, wystartowała bitwa.
Wiem, że leci, wiem. Dobra, kurwa, Rysiu już tutaj. Za ósemkę, za ósemkę.
Dobrze to nie underdogus frajerski.
Ty, co on dropi?
No szkoda, że... Kurwa mać,
Ale dobra, kałacha dostanę.
O!
Ty nie, stary. Ty już się nachapałeś, kurwa.
Całki.
Gąska, ty nothing, nothing.
Daj coś na tego trójaka, kurwa, rzuć coś.
Uff, gówno będzie.
No gówno będzie, no.
Gąska myśli, że coś dostanie i chuj.
No, tak myślę.
No już widzę, kurwa, już to czuję.
No kakarakusa zrobił, no.
Chyba że przedostatnim będzie.
A, przedostatni, okej, tylko w tej.
No, chyba tylko w tym może wylecieć, no. Daj, kurde, tego White Lotusa, kocie.
No i nie będzie.
No i nie będzie. Salty, kurwa.
Salt, kurwa.
Jestem salty, kurwa, teraz.
Oj chuj, gówno zrobił i tyle.
No. Dobra, Ciastko, no musisz zaprezentować coś tutaj poważnego, nie?
Muszę chyba, muszę.
Tak, żeby się odkuć za to wszystko, kurde, co było teraz, no.
Chyba musisz.
Ja nie wiem pod kogo tu zrobić, wiesz?
Pode mnie.
Otworzę sobie naklejeczkę, widzowie.
Ciebie?
Tak o, może coś poleci fajnego.
No dobra, to dygas pod ciebie w takim razie.
Team Liquid. Team Liquid za 539.
Czyli pod ciebie Thunderdoga, tak?
Tak, pode mnie to underdog, no.
A, to czekaj jeszcze.
Dawaj, kapiszonie, rób to.
On myśli.
Nie, nie myślę, że...
<laughs> Nie myślisz, okej. <laughs>
Do zrobienia jakiejś batni nie trzeba myśleć, wiesz, stary.
I potem kakaraka wychodzi.
No nie, to jest dobra bitwa właśnie.
O, za 6,5.
O, dobra, dobra. Skrzynki dygasowe i All-Starki. Czwórka wolna.
Już wchodzę, sekunda.
Na spokojnie, Dygas, na spokojnie.
Sekunda, sekundeczka.
Ważne, żebyś nagrał.
To wygląda na bitwę autorską przez Rysia wymyśloną.
To jest ta bitwa?
Tak.
No tak, wiesz, on ją wymyślił.
Aha, dobra, chyba najwięcej. 5 stówek, no jeszcze raz, też.
Wiesz, że Rysiu wymyślił żarówkę?
Kurwa, dobra, zdymał mnie flak jebany.
Nie, nie, ja w poprzednim życiu koło wynalazłem, wiesz?
A koło!
No, jebać cię, Rysiu.
A wiesz, na koło wpadł, walił wódę na okrągło i tak mu wpadło.
Tak.
Tak mu wpadło, tak? Do tej główki.
<laughs> Do tej główki.
No, piękny Rysiek, kurwa, zdymałeś kolego.
No murzyn zdymany to najważniejsze, kurwa, nie?
No, pod siebie zrobił, ale on Titana dropnie, zapomniałem, kurwa.
Tak, no tak.
Nie, Fnatic mu poleci.
No.
A, nie, pod siebie jednak jest.
Do końca mnie, kurwa, wyjebał.
<laughs> Gąska z...
No i teraz mu leci.
No leci, teraz uleci, to jest oczywiste, no.
Ale to pod Dygasa będzie bitwa, tak jak chciał, procentualnie.
O, dziękuję,
No. <laughs>
Oni na podbiteczkę, widzisz i patrz, i teraz ten, teraz mi leci i Dygas chapie.
dziękuję. Dziękuję, Patryczek.
No nie leci ci.
No.
Nie, no nie leci, jednak pod siebie zrobiłem.
No pod siebie zrobił, pod siebie. Bitwa ładna. No zapraszamy, Rysiu, żebyś coś jeszcze zrobił, tylko jakbyś mógł, nie rób teraz pod siebie, okej?
Dobra, ja ci pokażę, jak się robi bitwy
O.
Dobra, no zrób te procent tufiaki, nic nie wyleci, wiadomo.
procentowe, wiesz?
Nie no, przecież on pokaże.
Patrz.
No dawaj, dawaj to coś.
Patrz i się ucz, kurwa.
Dawaj!
Kto te poprzednie kakaraki procentowe robił? A, ty i Gąska, dobra.
Ja robiłem pierwsze, Gąska drugie, ale moja nie była taka zła, tylko że Gąska wygrał, nie?
I znowu wygra.
Czyli była tragiczna.
No czyli była, no czyli była...
<laughs> Czyli była chujowa, no.
No była okropna, no. No teraz będzie w ogóle już... O kurwa,
No.
<laughs>
jebać cię, kurwa, jebać cię! Zostaw mnie w spokoju, kurwa.
Naturala schapnęło.
A, to mi zlagowało, wyjebane.
Zostaw mnie w spokoju, kurwa.
<laughs>
Pędraku jebany.
No jemu Lotus poleci, spokojnie.
Dobra. Jak Rysiu robi, to mi cały czas, kurwa, leci. Cały czas.
No bo ja dymam ciebie.
No.
No.
Ale spokojnie.
Ciebie i jego, Rysiu, pamiętaj.
No tak, siebie go.
No. Siebie i mnie, wiadomo.
No siebie jeszcze nie.
No ale spokojnie. Kwestia czasu, kurwa. Chyba że znowu pod siebie zrobił Bamber, nie?
Kwestia chwili, nie?
<laughs>
Znowu Bamber pod siebie zrobił, <laughs> kurwa. No, jebać cię, kurwa. Jebać cię, chłopie. Rysiu dzisiaj... No pod siebie zrobił, wiadomo, że pod siebie.
Rysiu on fire! Rysiu on fire!
Rysiu on fire, no, Rysiu on fire.
Gąska teraz się dropi, patrz.
No,
Nie, Lotusie
A nie,
dziękuję, dziękuję.
więcej.
naturalek jeszcze.
Tylko ja dropnąłem jak zwykle.
No ale taka raka zrobiona.
No nie jest taka zła, no ale kurwa, że ten flag cały czas tutaj zgarnia.
<laughs> Od siebie!
Trzecią pod rząd.
Dobra, daję pod Dygasa teraz.
No.
Pod Dygasa miała być przedostatnia.
Ale poważnie, poważnie pod Dygasa jest teraz.
Chuja będzie pode mnie, kurwa.
<laughs>
No to patrz.
No dawaj, dawaj, co tam wykminisz? Kaszlak, kurwa. Nic się nie da chapnąć, kurwa, bo...
No nie da się, no bo mówię ci, dzisiaj nie jest twój dzień. To jest twoja skrzynka, Dygas.
Jutro też nie będzie.
To jest twoja skrzynka, więc ja nie daję underdoga nawet, nie? Bo tam wygrywasz.
Złą bitwę odpaliłem.
A, okej. Dobra, to jednak wygrywam faktycznie.
No dobra, let's go. Zobaczymy. O, no, o,
O.
Mówiłem.
hydrofonik dla Dygaska. Ładnie, ładnie.
No ja to zgarniam.
Jet set.
Chyba że znowu pod siebie zrobiłem.
Nie, nie zrobiłeś teraz pod siebie.
Nie, teraz już nie pod ciebie, kurwa. Ty już za dużo wygrałeś, Hamy.
No, przesadziłeś trochę.
No nie ma szans, żebym ja tą bitwę przegrał. Nie ma, kurwa, takiej opcji pierdolonej, wiesz?
Dobra, dobra. Nie ma to nie ma.
No tak o widzowie. Serio zrobił pod Dygasa tym razem. No. Patrz, patrz, patrz!
Albo pod siebie.
Już się
A
Nie,
dobija, kurwa!
goni!
Już tam puka w drzwi, kurwa.
nie, nie, to na podbitkę. To na podbitkę.
Rozumiesz? Już puka w drzwi.
Ty, albo wrogie przejęcie, jak ametysta.
Nie, nie, stary pies cię jebał.
<laughs> Już tam wpadł.
A to już nie robię więcej pod ciebie, to lubię jebany.
Natural jest futolubem, pod niego i tak nie robisz.
Nie. Dobra, Dygas, no fajna bitewka, fajna bitewka. Zakręć coś tam, Dygasik.
Podobało ci się? Podniecała cię?
Tak, ty tam umiesz zakręcić, to zakręć tam śmigłem. Będzie fajnie i przyjemnie. <clears throat> Ja sobie, widzowie, otworzę sobie anarchię
Ja łapię murzyna w pułapkę, wyjebane.
tutaj na Jesterze.
<laughs>
No niestety, niestety anarchia zawiodła. Wildfire wypadł. Dobra, sprzedamy sobie. O.
Damy sobie.
Czwórka wolna, panie Patryczku.
No to melduję się tam, kur...
Melduj się, kocie, melduj się. Wszedł już? Nie, dobra.
O!
Teraz wszedł.
Przed case'y na Jesterze.
Dobra, holika, holika, holika dla Patryka, holika dla Patryka.
<laughs>
No jebać, kurwa, was!
<laughs>
Nic się nie da wygrać!
Ale mówił, że dyma, mówił, że
Ale mówiłem, że go łapię pułapkę.
Nic się nie da
dyma.
Tak.
wygrać!
<laughs>
Ja pierdolę, widzowie.
Ale Dygas jak powiedział, tak zrobił.
Ale ja to mówiłem oficjalnie, człowieku, przecież.
Ale jest, kurwa, kapiszon.
A było źle życzyć?
Ale jest kapiszon, nie? Z pierwszej skrzynki to już emocje opadły już do końca, no.
To już chuj. <laughs>
Niesamowite, kurwa. Niesamowite. <clears throat> Pod Dygasa, nie? Dygas wygra chyba. Czyżby?
Tak, tak, pod Dygasa.
A może?
Tak, Dygasik, Dygasik.
A, wygrał.
A może.
Dygas, proszę zrobić jakiegoś przedlaściaka. Takiego z jajem.
Przedlaściak.
Z jajem
Przedlaściak.
Ja mam 5 koła równe.
zrób. Ja sobie tutaj sprzedam, wiadomo.
5 koła, kurwa.
No, będzie więcej z 5500.
A nie, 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 nie. Ja robię wrogie przejęcie bitwy.
No zobaczymy.
Dobra, szybka sprzedaż poszła, już wbijam trójaczek.
O, miejsce mi zajął i wszedłem w niego.
No i bardzo dobrze. Dobra, gąska dropnij. Ja muszę wygrać teraz to, nie?
Proszę cię.
To jest must.
Ale ty masz zakaz wygrywania.
To jest must.
Zakaz, zakaz.
Fnatic, tako.
Albo wygra dwa koła na farta.
<laughs> Pewnie ta.
Nie no, nie można tyle Murzynowi dawać przecież.
Dobra. North Holo Boston, kurwa.
Ale kakarakę zrobił.
Proste.
No dobra, niech to gąska zgarnia, kurwa. Albo niech dropi, kurwa, coś i...
Dropnąłem. No i zgarnąłeś.
No, ściek, ściek.
Dobra, no.
<laughs>
Nawet na plus.
Ale mnie wjebał, kurwa, na minę. <laughs> Dobra, jedna bitwa jest zamknięta, widzowie, robię laściaka, konkreciaka.
To na trzech.
Na trzech, tak?
Na trzech.
Znajdziecie 15? Tam w sopku.
Znajdziemy, kurwa, znajdziemy.
No tak, znajdziecie, to w porządku, to robię.
Patrz, zrobi underdoga i sam siebie zdyma, patrz, od razu w
Nie, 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 nie.
Ty, dobra, ja mam.
pierwszej skrzynce, zobaczysz.
Skin mi wyleciał ze 100 złotych.
A ile masz? Masz wystarczająco?
Mam 14 niecałe. Ale 14 znajdę.
Dobra.
Zrobimy tak.
Wyleciał mi nożyk za dychę. I potem coś jeszcze.
Za 15 dosłownie.
No to 15 nie wiem, czy zbieram. Dobra, w sklepie kupię.
15 009,33. Tylko od razu mówię, że to może być kasztan, nie?
No będzie, będzie.
Dobra.
Się wydaje, że nawet nie może być, tylko to jest już kurwa zapisane kurwa w gwiazdach.
<laughs>
No tak, no wiadomo.
Dobra, masz gąska czy nie?
No, mam.
Dobra. Klikam i już daję bitwę. Zapraszam, zapraszam. Tutaj może być albo bardzo dobrze, albo bardzo źle, no.
A.
To ja myślę, że bardzo źle będzie.
A ja myślę, że kurwa będzie dobrze i że to wygram, no. Dawaj mi, kurwa.
Nie, no nie wydziwiaj, nie wydziwiaj, naprawdę.
Daj mi po butterflyku, kurwa.
Kurwa, jeszcze mi się zlagowała bitwa.
Nie będzie tutaj butterfly'a, jest lipa, nie? O, dobrze, dobrze.
No i
No i
Dygas
chuj, wiedziałem, że będzie bardzo
nie ma lipy.
chapnięty, dygas chapnięty.
źle.
Jeszcze dla gąski i dla Rysia prosimy.
Ale ty dropniesz Price'a, pedalcu.
Ja nic nie dropię, stary, ja nic nie dropię, bo to jest bitwa ostatnia na odkurkę.
Tak, kurwa, tak. I pod twojego brata, kurwa, fiutoluzję, kurwa, zrobiłeś. Tak, tak, tak.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
Gąska, hap się, hap się, gąska, hap się, kurwa, hap się.
Ale ty siebie zdymasz, spokojnie.
Dobra.
Teraz ci Price leci, teraz ci leci Price, kurwa.
Teraz. <laughs> Mi nic, kurwa, nie leci. Dobra, to ściek, wiadomo.
Motylek mu poleci, spokojnie.
Nie, mi nic nie leci. Nic. Dobra.
Ale tobie leci Price teraz, Price.
Gąska, dropnij, dropnij princa, no, dropnij. O, dobrze,
No.
O.
dobrze. Gąska,
Dobra, motylka dropnę
No i chuj.
kurwa, teraz drop, drop, kurwa, pedrylaku.
tuśka. Butterfly.
O, <laughs> dycha zdymany do końca jest, kurwa, nie.
Aj.
<laughs> Dobra, rzucę.
No i wygrał.
Dobrze, no i pięknie, pięknie. Ostatnia bitwa, widzowie. Udało się tutaj ugrać, bardzo fajnie, na to liczyłem.
Dygas sam nadrobił.
Zapraszam do używania kodu Natural, zapraszam do chłopaków, zapraszam na stronkę.
Pierdol się ty, kurwa, makalele.
Trzymajcie się ciepło, panowie, pożegnajcie się. Na razie,
Elo, elo.
Elo.
elo.